Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla byków na październik 2020. Dzisiaj robię w plenerze, więc mogą się pojawić jakieś niepożądane dźwięki raz po raz. Ale karty to wy macie wypasione. O, już pokażę, jakie macie, bo macie dziewiątkę kielichów. Bardzo, bardzo ładnie. Królowa buław, bardzo ładnie. As denarów, no wypasione karty macie. Tu macie miłosną taką kartę, można powiedzieć. Tu, ta mi się chyba najbardziej będzie podobała, cesarzowa. Co jeszcze macie? Macie dwie karty równowagi. Od razu już to pokazuję, żebyście się już mogli cieszyć, że macie dwie karty równowagi. I tak jak mówiłam wcześniej, tam była ta dziewiątka kielichów, czyli spełnienie życzenia. Od razu na wstępie już to powiem. A to dlatego, że rozpoczyna się trochę kiepskawo, bo jest okres zawieszenia na początku. Na samym początku zawieszenie. Ale co to oznacza? To oznacza, że powinniście na sprawę czy na sytuację spojrzeć z innej perspektywy. Powinniście od innej strony na coś spojrzeć, albo inaczej pomyśleć, albo inaczej zadziałać. Być może przemyśleć coś, troszkę pomedytować nad czymś. Takie są tutaj opcje. To nie jest zła karta, tylko chodzi o to, że macie coś przemyśleć lub spojrzeć z innej perspektywy, z innej strony coś zobaczyć, żeby zauważyć więcej potencjałów, bo te potencjały to tu są fajne, bardzo fajne. Nadal w pierwszym tygodniu mówimy w października, mamy tą dziewiątkę kielichów, czyli spełnienie jakiegoś życzenia, marzenia, osiągnięcie jakiegoś celu, co wiąże się z zadowoleniem, z takim zadowoleniem z siebie przede wszystkim, że oto udało nam się coś osiągnąć. Czyli to jest karta uczuć, konkretnie zadowolenia, ale to wynika z tego, że coś tu Wam się uda, coś tu będzie fajnego. Może to być, tak jak mówiłam, spełnienie. Co mamy tu jeszcze? Szóstkę denarów to jest równowaga osiągnięta w materii, czyli albo otrzymacie z powrotem tą energię, którą zainwestowaliście gdzieś lub u kogoś, w kogoś, w coś. Ta energia tu Wam się powinna zwrócić lub to Wy będziecie musieli zrównoważyć energię komuś za coś. Jest to karta równowagi, a równowaga jest bardzo, bardzo dobra i bardzo, bardzo potrzebna do osiągnięcia szczęścia. Dlatego ja się tak rozpływam nad tymi kartami równowagi, bo tam macie jeszcze szóstkę kielichów, do której przejdę później, bo to jest na ostatni tydzień. Macie aż dwie takie karteczki, dwie szóstki.
I tutaj ta karta może oznaczać też no, jakąś pomoc, też jakąś pomoc może oznaczać, jakieś wsparcie. Czyli jeżeli to wy będziecie potrzebować pomocy, to otrzymacie tę pomoc. Jeżeli ktoś inny będzie potrzebował jakiejś pomocy od was, to możecie pomóc, ale też może to być na zasadzie rewanżu, że ktoś kiedyś wam pomógł, coś tam, jakąś usługę, czy jakąś swoją energię włożył w coś, co wam posłużyło i tutaj wy macie okazję się zrewanżować i to jest bardzo, bardzo dobre, bo dzięki tej równowadze, którą tutaj osiągniecie, osiągniecie właśnie też wiele innych rzeczy. A tutaj macie dobrą energię Królowej Buław też, a to już w drugim tygodniu października, czyli tu będziecie z jednej strony przejawiać taką pewność siebie, atrakcyjność, charyzmę też pewną, decyzyjność, niezależność także, ale jest to także karta pomysłów, karta kreacji, tu możecie coś kreować, jest to również karta działania konkretnego już takiego, ale takiego działania z optymizmem. To nie jest na zasadzie muszę iść do pracy, muszę ciężko pracować, to nie jest coś takiego. To jest karta działania z optymizmem, czyli tu będziecie z radością lub entuzjazmem lub właśnie optymizmem wykonywać coś, działać w jakimś kierunku. To może być w kierunku materialnym, ponieważ mamy tutaj asa denarów, a tutaj ten as denarów może oznaczać, że będziecie działać albo na polu zawodowym, albo na polu jakimkolwiek innym, bo to może być też inwestycja w mieszkanie, w dom lub inwestycja w jakąś maszynę, w jakieś urządzenia. Może to być możliwość nowego zarabiania, czyli podpisywanie nowych umów. To może być tu nowa praca też. Ale taka praca fajna, bo macie energię Królowej Buław, czyli to już nie jakaś taka byle jaka praca, tylko taka, która wam w miarę odpowiada. No nie mówię, że będzie idealna, ale w miarę wam ma odpowiadać, czyli zgodna z wami. Co jeszcze? Tak jak mówiłam, inwestycje. Może kupno samochodu, może kupno mieszkania, może remont mieszkania, może jeszcze coś innego. W każdym razie tutaj chodzi o majątek, ale to jest as, czyli to jest na zasadzie jeszcze szansy, to jeszcze, to znaczy, to nie znaczy, że tu zostaniecie miliarderami czy milionerami. Tu chodzi o możliwość rozpoczęcia nowej pracy lub nowej działalności lub inwestycji też jakiejś nowej, bo to jest as nowości. Wszystkie asy dotyczą nowości, z tym, że tutaj chodzi o działanie w materii, czyli właśnie może wiązać się z nową pracą lub właśnie nowym remontem, nowym zakupem czegoś.
Dobra, to mamy to i mamy też królowę kielichów. No, królowa pucharów to jest taka osoba kochająca, życzliwa, czyli to będziecie mieli w swoim otoczeniu jakąś osobę kochającą, życzliwą lub to wy sami będziecie żyć emocjami, uczuciami, takimi ciepłymi uczuciami, no może nawet gorącymi. Ha, bo macie tu pazie buław. No tak, to mogą być nawet gorące uczucia. Może do jakiejś młodej osoby, bo ta młoda osoba tu się pojawia na horyzoncie, ale paź buław może oznaczać też nowe działanie, tak jak tam był ten as denarów, tak tu znowu nowe działanie, niekoniecznie na polu zawodowym, ale może to dotyczyć pracy, może to dotyczyć podróży, może to dotyczyć jakiegokolwiek działania wykonywanego z pasją i może też, tak jak mówiłam wcześniej, dotyczyć to miłości też, ponieważ jest ta królowa kielichów, czyli życie uczuciami, życie emocjami. Tutaj jest też potrzeba kierować się intuicją, mówi królowa kielichów, tak? A natomiast paź buław mówi, że są nowe pomysły, nowa energia jest. Będziecie mieli tutaj właśnie tą pomysłowość, kreatywność, nową taką energię świeżą, taką bardzo świeżą, czyli entuzjazm będzie temu też towarzyszył, bo zawsze jak jest takie, no jak są jakieś nowe pomysły, nowe działania, to towarzyszy temu duży entuzjazm, duży optymizm, taka radość też, radość działania. I nie wiem skąd tu nagle ten smutek. Była radość, teraz smutek, ale to jest tylko jedna smutna karta w całym rozkładzie. I tak macie wypasione karty, bo jest tylko jedna taka smutniejsza karta. I to też wynika z tego, z waszego podejścia do swojego życia, czy w danym momencie oczywiście, bo to jest tylko taki jeden moment tutaj, w trzecim tygodniu października, kiedy to będziecie z czegoś niezadowoleni lub czymś rozczarowani. Ale potencjał istnieje, ja tu zbliżę, żeby było widać potencjał. Potencjał, który was by mógł zainteresować, on tutaj istnieje, tylko że wy jesteście odwróceni do niego tyłem. Tu chodzi o to, żeby odwrócić się przodem do potencjałów, do możliwości i nadal zachować ten entuzjazm, który tu wcześniej był. Tu nagle znikł. Na dany moment znikł, ale tu znowu się pojawia fajnie, bo tu więcej możliwości zaczynacie rzeczywiście dostrzegać. Z tym, że wy nie możecie wszystkiego naraz brać. No taka jest smutna prawda, że wszystko naraz nie sięgniecie, ale jest tutaj konieczność dokonania wyboru, czyli to, co wybierzecie, to będziecie mieli. Tu też mowa jest o intuicji, tak jak tam królowa wskazywała na to, że potrzebna będzie intuicja w podejmowaniu wyborów i decyzji, tak i tutaj znowu karty przypominają, że potrzebna będzie intuicja, odwoływanie się do wewnętrznych podpowiedzi, do Intuicji właśnie. Co tu jeszcze mamy? A mamy umiar też, czyli umiarkowanie. Taka bardzo przyjemna energia, bo tu jest pokazana harmonia, o której wcześniej mówiłam. Harmonia, zrównoważenie energii, spokój wewnętrzny, czyli tu tak łatwo nikt was nie wyprowadzi z równowagi, bo tu macie ten spokój. Co jeszcze macie? No macie cesarzową. A jak macie cesarzową, to macie to, co trzeba. Wszystko to, przede wszystkim wewnętrzny wasz stan wpływa na to, że czujecie się, jakbyście żyli w obfitości, w spokoju, w dobrobycie, w zadowoleniu z siebie. No zresztą tam też było pokazane zadowolenie z siebie. Także no karty rewelacyjne po prostu są. Zadowolenie z siebie. Czy jesteście tu miliarderami? No nie wiem, kto z was będzie miliarderem, ale tu chodzi bardziej o taki wewnętrzny stan, który rzutuje na nasze życie. Czyli jeżeli, no to już jest pokazane wręcz, że ten wewnętrzny stan będziecie mogli sobie, będziecie potrafili w sobie wytworzyć takiego zadowolenia, czyli coś przeciwnego do tej energii. W trzecim tygodniu była energia rozczarowania, niezadowolenia i odwrócenia się do potencjałów, natomiast w czwartym tygodniu października macie już ten wewnętrzny stan taki bardzo pozytywny i jest tu duża decyzyjność, też duży optymizm, takie pewność siebie. To już mówiłam przy innej karcie, bo tu była też królowa buław, taka pełna, czyli tu macie dużo pewności siebie, dużo poczucia własnej wartości przede wszystkim. No to już trzecia karta o tym mówi, ta mówiła, ta mówiła i jeszcze ta mówi, że macie tutaj, będziecie mieli poczucie własnej wartości i to też będzie sprzyjało, żeby wam życie sprzyjało, czyli jak wy sami sobie sprzyjacie, to życie też wam sprzyja. O tym między innymi też mówi ta karta. A dla tych, którzy by chcieli doczekać się potomstwa, to jest to również karta macierzyństwa. No i mamy tutaj tą szóstkę kielichów, o której wspominałam na początku, również jest ta karta równowagi, podobnie jak szóstka denarów, z tym, że ta szóstka denarów dotyczyła spraw materialnych, natomiast szóstka kielichów dotyczy bardziej uczuć. Tutaj możecie też spotkać kogoś ze swojej przeszłości, ale karta przestrzega, abyście nie zatrzymywali się w tej przyszłości, żebyście nie żyli przeszłością. Tylko jeżeli coś jest dla was ważne teraz, to tym się najlepiej by było na tym się skupić. Karta mówi też o poprawie stosunków w rodzinie, mówi też o dzieciach, ale jest to karta generalnie pozytywna. Może oznaczać jakąś ofertę, jakieś spełnienie też. No nie ma to tak dużej może wymowy jak ta cesarzowa czy dziewiątka kielichów, ale też tutaj może jakieś spełnienie nastąpić. Także generalnie bardzo wypasione, bardzo ładne, piękne. No i teraz niespodzianka, jaka by była. Jaka by była niespodzianka.
Niespodzianka na październik to kapłanka. No dobrze, bardzo dobrze, bo cesarzową to wy już macie. Królową to też już macie. Spełnienie też już, wy już tu wszystko macie. Jedynie czego wam brakuje, to tej kapłanki czy brakuje. Po prostu pojawi się możliwość pogłębienia swojej świadomości. Tu jest też kapłanka, mówi o konieczności odwoływania się do intuicji, do swoich wewnętrznych prawd, do poszerzenia wiedzy, do rozwoju. I ta okazja do rozwoju tutaj będzie. Coś tu osiągniecie. Coś tu osiągniecie, jakiś wyższy właśnie poziom rozwoju, wyższy poziom wibracji. Zresztą cesarzowa ma też wysoki poziom wibracji, także dobrze, podsumowanko. Podsumowanko, co będzie takim osiągnięciem w materii? Osiągnięcie, bo tu była mowa o rozwoju duchowym w przypadku kapłanki. Teraz osiągnięcie w materii, stabilizacja. No tak, a po co tu jeszcze? A właśnie, cesarzową mieliśmy. No, cesarzowa jest również kartą stabilizacji, czyli jak najbardziej się wszystko zgadza. Tam była jeszcze ta szóstka denarów, czyli równowaga w materii. I dzięki tej równowadze w materii i dzięki temu, że potraficie wytworzyć sobie taki stan obfitości, spokoju wewnętrznego. A jeszcze tu było pokazane spokój wewnętrzny, wasza równowaga. Dzięki temu wszystkiemu osiągniecie również stan stabilizacji. To nie znaczy, że wszystko będzie idealnie, od razu uprzedzam, żeby ktoś się potem nie rozczarował, bo karta rozczarowania to tu też jest. Ale chodzi o to, że karty generalnie bardzo pozytywne są. Super pozytywne. Nie jest idealnie, bo nigdy nie jest idealnie. Tu jakieś takie humory wam się popsują w tym trzecim tygodniu. Jakieś tutaj macie muchy w nosie. <laughs> Muchy w nosie chyba. Bo generalnie to potencjały są cały czas, nieprzerwanie, tylko że wy tutaj się skupiacie na jakimś czymś, no na jakimś swoim tam rozczarowaniu. To lepiej by było to rozczarowanie zakończyć, bo karty są bardzo miłe, bardzo miłe, dużo spokoju, harmonii, równowagi i takiego poczucia właśnie obfitości i zadowolenia. No bardzo dużo tu tego jest, bardzo dużo. Tylko spojrzeć na sytuację z innej perspektywy, czyli ten początek października jest taki właśnie, że troszeczkę popracować nad swoim myśleniem, nad swoją percepcją też, bo od naszej percepcji właśnie najwięcej zależy. Jeżeli ktoś odbiera świat negatywnie, no to tak będzie go widział. Jeżeli odwrócicie to wasze myślenie o 180 stopni, to będziecie zupełnie inaczej widzieć świat i to wam się tutaj bardzo, bardzo odzwierciedli na plus, to znaczy bardzo pozytywnie, bo tu jakieś spełnienie. Nie będę się powtarzać, ale ta równowaga jest bardzo ważna, o której tu mówiłam już parę razy. Nie chcę się za dużo powtarzać. Idziecie po swoje, jesteście pewni siebie, macie spełnienie, macie spełnienie, macie tutaj energię taką, która jest energią kreacji właśnie, bo chyba tego nie powiedziałam tutaj przy cesarzowej, ale chyba mówiłam przy królowej buław, bo tu aż dwie karty mówią o tym, że tutaj macie możliwości kreacji, czyli będziecie sobie kreować swoje życie sami, nie licząc na to, że coś wam z nieba spadnie, że coś ktoś za was zrobi, tylko sami będziecie sobie realizować swoje marzenia i tego się trzymajmy. To chyba już wszystko. Zdrówka życzę i wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.